Witam Państwa serdecznie. Pro forma się przedstawię, chociaż chyba nie muszę, bo mieszkam tu tak długo, że hmm, chyba mnie wszyscy doskonale znają. Ale żeby było tak jak należy. Roman Andrzej Szymański, lat pięćdziesiąt osiem, z tego ponad pięćdziesiąt w Janowcu. Żonaty, ta sama żona, trzydziestu trzech lat, córka, wnuczka. Obecnie mm, jestem emerytem, nauczycielem. Spędziłem całe swoje życie zawodowe w jednej placówce, w szkole podstawowej, gdzie byłem nauczycielem i przez wiele lat dyrektorem tej szkoły. Cóż mogę powiedzieć? Znany jestem z niezależnych poglądów, które służą, powiem tak, dobru mieszkańcom. Moim najlepszym doradcą jest zdrowy rozsądek i wsłuchiwanie się w głosy ludzi różnych, niezależnie od statusu materialnego, społecznego, nieważne czy to jest ktoś, kto jest kierownikiem, nie wiem, dyrektorem, czy jest zwykłym, bez urazy, prostym człowiekiem, nawet tym stojącym cały dzień na rynku. Bo tak sobie wyobrażam swoją rolę, mam dużo czasu, mam dużo chęci, z natury, odkąd pamiętam, jestem społecznikiem. Chętnie biorę udział w różnych przedsięwzięciach służących poprawie warunków życia mieszkańców, poprawie wizerunku gminy, a to, że Państwo z ostatniego okresu no, znacie akurat moje wypowiedzi, czasami kontrowersyjne, no ale to taki jest um, urok naszej, naszego życia, że tak powiem, Rady Gminy. Staram się zawsze, żeby przestrzegać prawa, bo prawo jest po to, żeby je przestrzegać, żeby nie robić e, z pewnych rzeczy żartów, e, prywatnego folwarku, jakby to tego nie nazywał, bo to prawo służy nam wszystkim i powinno nam e, przynosić korzyść, a nie e, złą opinię e, kłótliwej miejscowości. E, Jestem z natury człowiekiem raczej e, chyba pogodnym i e, mogę współpracować z każdym, niezależnie od opcji, byle prezentował e, zdrowy rozsądek, właśnie jak powiedziałem, i, i, i na, miał przede wszystkim na, na pierwszym miejscu, na, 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 na uwadze dobro mieszkańców, a nie jakieś własne czy inne partykularne interesy jakiejś wąskiej grupy. To tyle, jeśli jakieś pytania będą do mnie, to bardzo chętnie odpowiem, nie chciałbym przedłużać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Okręg kolejny z Janowca, okręg numer pięć. Tutaj zarysowane są jego granice. Okręg obejmuje ulicę Lubelską, Partyzantów, Partyzantów i część numerów z ulicy Radomskiej. To są tak, numery domów od dwóch do czterdziestu dziewięciu i nieparzyste od pięćdziesięciu jeden do sześćdziesięciu jeden. Naszą propozycją z tego okręgu jest pan Roman Tarłowski.
Mój pierwszy występ przed takim gremium będzie trema, więc proszę się nie gwizdać. Tak, nazywam się Roman Tarłowski, kto mnie nie zna. Ja w przeciwieństwie sto procent swojego życia spędziłem w Janowcu. Zawodowo pracuję na terenie zakładów azotowych w spółce. Też jak mówił poprzednik, jedna żona, dwoje dzieci. Jeżeli mnie wybierzecie na radnego, cóż, będę takim człowiekiem, który będzie przez, przy, was reprezentował. Co będziecie jakieś uwagi mieli, to ja będę je przekazywał na sesji, na zebraniach. Tylko musicie przychodzić na zebrania, żeby, żeby się dowiedział, czego oczekujecie. No i to chyba tyle. Też jeżeli pytania będą, ja, ja nie wiem, czy będę umiał odpowiedzieć.
Przemieszczamy się do okręgu numer sześć. Okręg szósty obejmuje wszystkie numery z ulicy Osiedle Szkolne plus pozostałe z Radomskiej, czyli parzyste od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu sześciu i od sześćdziesięciu siedmiu do, do końca. Naszym kandydatem z tego okręgu jest pani Ewa Kostka.
Witam wszystkich, Ewa Kostka. Urodziłam się i mieszkam w Janowcu, więc już tych ładnych kilka lat. Proszę Państwa, zawsze interesowałam się sprawami naszej gminy. Przez wiele lat pracowałam w oświacie, najpierw jako nauczyciel, później dyrektor przedszkola. Będąc dyrektorem przedszkola często uczestniczyłam w posiedzeniach komisji, w sesjach Rady Gminy. Dzięki temu mogłam się zapoznać z pracą radnych, jak również z jakimi problemami, z problemami musieli się oni zmierzyć oraz zasady funkcjonowania Rady Gminy. Przysłuchując się obradom, zwłaszcza w ostatnim czasie, doszłam do wniosku, że sprawą taką no, bardzo ważną w naszej gminie jest przywrócenie właściwych takich relacji międzyludzkich.
Bo nie oszukujmy się, ale zwłaszcza ostatnie posiedzenia sesji pokazywały, że no jest tu du- dużo do zrobienia i nie tak powinny wyglądać posiedzenia Rady Gminy. Będąc dyrektorem przedszkola, zmagam się z, róż, z różnymi problemami. Teraz jestem na emeryturze, mam wolny czas. Chciałabym ten czas poświęcić, swoje doświadczenie, tak jak powiedziałam, czas do pracy dla dobra naszej gminy. Jeśli obdarzycie mnie Państwo swoim zaufaniem i oddacie głos na mnie, to obiecuję godnie reprezentować Was w Radzie Gminy i zawsze słuchać Waszych rad. Dziękuję.
Problem z tym kablem. Dobrze, dalej. Okręg numer siedem. Ten okręg obejmuje wszystkie ulice Nowego Osiedla plus całą ulicę Spółdzielczą. Naszym kandydatem, kandydatką z okręgu siódmego jest pani Joanna Urszula Orłowska.
Witam Państwa serdecznie, nazywam się Joanna Urszula Orłowska. Większość z Państwa na pewno mnie już zna. Byłam kierownikiem Zakładu Gospodarki Komunalnej, ale może tak przybliżę siebie. Mam czterdzieści pięć lat, mężatka, dwóch dorosłych już synów, którzy wyjechali. Postanowiłam kandydować na radną, ponieważ no, mam dużo wolnego czasu. Moja rodzina się tak, tak, tak się złożyło, że się rozjechała po świecie, tam mają pracę. Ja zostałam tutaj sama. Przede wszystkim jako radna chciałabym wspierać działania tutaj na terenie zakładu. Chciałabym zwiększyć, przepraszam, na terenie gminy, chciałabym zwiększyć bezpieczeństwo na naszych drogach. Chciałabym, aby został zmodernizowany zakład, był bardziej wyposażony w sprzęt, aby mógł realizować powierzone mu zadania. Chciałabym też tutaj wspierać i organizować różnego rodzaju imprezy dla dzieci, młodzieży, dla osób starszych. Wykorzystać przede wszystkim potencjał Domu Kultury, aby Państwo też, którzy są, że tak powiem, już na emeryturach, mają dużo czasu, mogliby też poświęcić i, i spotykać się tutaj w, w wspólnym gronie. A przede wszystkim chciałabym też jako mieszkanka osiedla zorganizować dla naszych maluchów na osiedlu jakiś plac zabaw, ponieważ jest ich bardzo dużo, bardzo dużo dzieciaczków mamy na, na osiedlu, a daleko nam jest tutaj do boiska szkolnego. No a przede wszystkim jako radna Widzę tutaj wiele osób z mojego okręgu. Chciałabym przede wszystkim realizować Państwa potrzeby i, i Was godnie reprezentować. Także bardzo zapraszam Państwa na wybory i na oddanie odpowiedniego głosu. Dziękuję bardzo.
I ostatni okręg, który może być w kręgu Państwa zainteresowań, to jest okręg wspólny, który łączy okręg trzeci, numer trzy, który łączy i Nowy Janowiec, i część Janowic. W Janowicach numery domów od pięćdziesiąt cztery do, do końca. Przedstawimy naszego kandydata. Pan Janusz Walasek.
Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Janusz Walasek, lat czterdzieści dziewięć, mieszkaniec Nowego Janowca. Yy, już nie będę mówił o okręgu, już wiadomo, że numer trzy. Yy, żonaty, ojciec czwórki dzieci, od trzech tygodni również dziadek. <laughs> Wspólnie z małżonką prowadzę gospodarstwo rolne czternastohektarowe. Główną produkcją naszą jest uprawa truskawek i malin. Widzę, że Państwa dużo na czerwiec bym zapraszał tyle osób do zbioru. <laughs> Szanowni Państwo, przed nami kolejne wybory, więc zdecydujmy razem o losach naszej gminy. Nadszedł czas na zmiany, na które tak dawno czekaliśmy. Rozpoczęliśmy to od referendum, spróbujmy skończyć to szesnastego listopada podczas wyborów. Szanowni Państwo, Rada Gminy powinna przedstawiać na forum potrzeby nas, mieszkańców, a nie stanowić związek dwóch zwalczających się grup. To my, mieszkańcy, razem tworzymy tą gminę i nie powinniśmy dawać ponosić się żadnym emocjom. Rada Gminy to przede wszystkim my, mieszkańcy. Nasze potrzeby, nasze problemy, nasze oczekiwania. Ja jako kandydat do Rady Gminy, łamie mi się głos. <laughs> Ja jako kandydat do Rady Gminy chcę być waszym głosem, głosem na ramach gminy. Chcę wsłuchiwać się w wasze problemy, wasze potrzeby, oczekiwania i będę próbował, starał się rozwiązywać te wasze problemy na forum gminy.
Razem, szanowni państwo, stworzymy nową przyszłość demokratycznej gminy. Zapraszam serdecznie szesnastego listopada na wybory. Oddajcie na mnie swój głos. Dziękuję bardzo.
To był nasz ostatni kandydat tutaj z okręgu Janowca. Jak powiedziałem na wstępie, nasz komitet nie, nie, nie rejestrował kandydatów do powiatu, ale z tej racji, że ściśle ze sobą współpracujemy, to chcieli, chcielibyśmy zarekomendować panią doktor Marię Kłopotowską. Ona miała mieć tutaj swój czas, ale niestety dowiedzieliśmy się, że nawet choroba dopadła służbę zdrowia. Bardzo Państwa przeprasza, że nie może być dzisiaj, ale powiedziała, że przy najbliższej nadarzającej się okazji, to jest trzynastego listopada na zebraniu podsumowującym, będzie miała swoją autoprezentację i na pewno wyjaśni między innymi sprawy dotyczące S P Z O Z U. Tak, tak, także to nam obiecała i to myślę, że, że, że słowa dotrzyma.